Jesteśmy. Dzisiaj Bożena odwiedziła mnie w pracowni.
Hej. Kiedyś tu bywałam częściej.
Oj tak, to były bardzo miłe dni. I w sumie dalej wpadasz i zapraszam zawsze jak najczęściej.
No, trzeba odwiera- odwiedzać, prawda?
Tak, tak, tak.
Starych znajomych.
Zgadza się.
<laughs> Już trochę tych lat minęło tak naprawdę.
Tak. Nawet nie wiem kiedy. No ale trochę zleciało.
Um, dwa tysiące dziewięć?
Ile to już?
osiem?
Wow.
Po liceum jakoś. Tak, tak, dwa tysiące osiem.
Poleciało. To już jest
Przyszłam wtedy na y, wakacyjny kurs, a później postanowiłam y, przychodzić na kursy przed studiami.
wakacyjnie. Wiem.
Robić teczkę.
I skończyło się architekturą wnętrz.
Tak, skończyło się.
Na A S P w Krakowie.
Już pół roku magister sztuk jest.
Jest. I to bardzo dobry magister sztuki.
<laughs> Tak, projekt został zrobiony, w sumie dwa, bo jest licencjat, magister, więc y, się dzieje.
<laughs>
Wcześniej było liceum plastyczne, to wiadomo. No i tak naprawdę trochę próbuję kontynuować te wnętrza w tym momencie.
Mhm, mhm. Opowiedz o wystawach.
Dużo nauki.
<laughs> Opowiedz o wystawach.
<laughs> O wystawach, no to mam wystawę w Centrum Wikliniarstwa w Rudniku nad Sanem. Jest tam właśnie mój dyplom y, magisterski, mój, moje siedzisko wiklinowe Żuraw. Można go obejrzeć.
Było dużo, dużo pracy z nim było.
A jednak malarstwo, rysunek dalej we mnie żyje.
Super.
I, i to jest jedyna forma relaksu <laughs> dla mnie. Tak.
Bożena, to, to w takim razie dużo, dużo takich inspiracji, dużo form przyjemnych dla ciebie, inspirujących.
No właśnie ostatnio zaczęłam e, tworzyć e, moje ręce i stopy.
Proszę.
Te, te jeszcze z początku kursu, <laughs> e, który zawsze z-, uwielbiałam rysować i w pewnym momencie kazaliście mi przystopować, <laughs> że może zacznij wnętrza rysować.
A. Tak, Boże, Bożena zasypywała nas genialnymi szkicami dłoni. To były setki, setki, już później chyba tysiące. Już nie było później wiadomo, które wybrać, bo były same świetne. Super.
Szukam właśnie pomysłu, bo y, chciałabym tak naprawdę gdzieś zrobić jakieś wystawy, czy, czy nawet coś kombinuję y, w tym względzie. Więc myślałam, że najpierw jakieś malarstwo, ale stwierdziłam, że będzie może rysunek i moje ręce. Tak. <laughs>
Zapraszamy, jak będzie wiadomo, to, to damy znać. I, i na Facebooku Bożeny, i pewnie i przez vloga, jeśli się zgodzi. Bożeno, wielkie dzięki. Jesteś pierwszą osobą, kto gościnnie we vlogu. To jest historyczny występ, historyczny moment. Dzięki ci bardzo.
Ojejku.
Dzięki.
To pozdrowienia dla Darii.
O, bardzo dziękujemy.
<laughs> Jeszcze przy okazji.
Dzisiejsze zajęcia były po prostu fantastyczne. Świetni ludzie, świetne prace, genialny klimat. Po takim dniu chce się tutaj wracać, chce się tutaj być. I o to chodzi.